Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom pierwszy. Dnia 27 sierpnia 1998 roku. Tolkmicko. Córko moja, bądź spokojna, we wszystkim przyjdę ci z pomocą, licz na swego Boga, a nie licz na samą siebie. Jesteś ograniczonym stworzeniem. Potrafisz myśleć, a ja, Jezus Chrystus, mogę działać. Ufaj, córko, że znam twoje problemy i w odpowiedniej chwili przyjdę ci z pomocą. Córko, spójrz na ten świat, co się dzieje. Czy nie pisałaś ostrzeżeń, że uderzę w kraje największego zła? Nie docenili mojej władzy nad światem. Jestem Bogiem miłosiernym i czekałem cierpliwie do czasu przeznaczonego. I cóż czyni człowiek rozpędzony w swej pysze, bezbożności? Myśli, że jest Panem na ziemi. Powiadam wam, obłudnicy, nie minie 2000 rok, a ja, Bóg, okażę wam swoje oblicze, Boga i Ojca zagniewanego. Będę was ścigał swoim gniewem i wszystko obrócę w niwecz, abyś się nie czuł, człowiecze, Panem. Jeden jest Pan Bóg w Trójcy Świętej jedyny, wy jesteście tylko stworzeni przez Boga, który dał wam rozum, abyście znali swego Stwórcę. Jesteście moją własnością i uczynię z wami to, na co zasłużyliście. Dzieci moje, trwajcie w swym Bogu, a ja będę w was. Kochajcie i wynagradzajcie za tych, co odeszli z mych dróg zbawienia. Ufajcie, że jestem waszym Bogiem i dbam o swoje owieczki, że wszystko mogę. Pokój z wami.